Dzień dobry.
No witamy. O nie.
Ja widzę właśnie, teraz zobaczyłam.
O nie, ja też. O cię pierun.
<laughs> Bądzika mam, ja.
Niuniu, no gratuluję.
No ale wiesz co, nie żałuj, bo nic nie da.
No gdzie no, skąd?
Bo nic nie da.
No śmieję się przecież, no wiesz co?
No. Ale mam swoje maluszki, zobacz.
No pięknie.
Odcinek jest za dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści jeden.
czterdzieści dwa złote. Mm, tak. Po, poprawię się, czterdzieści jeden.
Matematyka się kłania, szkoła podstawowa.
No trzeba czasem by było wrócić chyba i w ławkę usiąść.
To ja zaczynam już, co? Bo ja jestem ciekawa.
Teraz, teraz ty mi żałujesz, się śmiejesz.
<laughs>
To ja ci przygotuję tego bądzika może.
Ej, nie trzęś tym stołem.
Misiu.
Stołem trzęsiesz.
Co ja?
Co?
Może ja ci przygotuję to.
Nie.
Chodź.
Ja szukam tutaj koniczynki. O. Ślimaczek, podkowa.
Ajajaj. A zobaczcie!
O, osiemdziesiąt złotych.
Jakie my, my bierzemy te duże zdrapki, a zobaczcie, co w tych małych można trafić.
No zobaczymy, może w słoniku coś mamy.
No to dawaj. A ktoś ostatnio czterdzieści tysięcy trafił. Chyba w Poznaniu.
Tu szukamy słonia.
Ja.
No nie mamy. A patrzymy, ile było?
Tylko, no patrzymy, no. I co ja patrzę?
Dwie dyszki.
Aż ładnie dwadzieścia, ładnie.
To co, pensyjka?
Proszę bardzo.
Pierwsza.
O, pierwsza.
O.
O.
O. Tu będziemy szukać dwadzieścia jeden i trzydzieści pięć. A mamy szóstkę, trzydzieści cztery, czternaście, dziewiętnaście, dwadzieścia cztery i dwadzieścia siedem. Nie ma.
Czyli pusto. No to super siedem.
To teraz siódemunia, trzydziesta druga z paczki. Mamy dziewięć, dwa, osiem, trzy.
Okna pozamykane, a tak słychać, nie?
A tu tak słychać, jak jadą, no.
Jak jadą, jeszcze pies sąsiadów szczeka.
Piątka.
<laughs> U nas nie ma nudy.
Kochani, nie ma.
<laughs> U nas nie ma nudy.
Pusto w maluszkach. Widzisz, ja te maluszki tak drapię, bo ja je lubię, a one tak nie chcą mi się odwdzięczyć, wiesz? Nie wiem.
Posprzątam ci.
Dwudziesta trzecia zdrapunia z paczki. Tu będziemy szukać liczb i gwiazduni. <clears throat> No to szukamy. <clears throat>
Od tego gadania to aż chrypę łapiemy.
Ósemki. Dwadzieścia osiem, jeden, czternaście.
Chcesz, chcesz mojego łyczka kawy?
Nie, ja mam swojego.
Gdzie masz swojego? Ty już masz fusy prawie.
No ale ja lubię. <laughs>
<laughs> Ja wolę kawę.
No i... No niestety, w pierwszym rządku nie ma.
Kochani, wam też, kochani, wam też życzymy pysznej kawoni. Misia, dawaj te wygrane.
Dwójka. No, ja szukam.
Szukam.
Jedenaście.
Szukamy, szukamy blisko, blisko i zobaczcie, no, najwię- najwięcej blisko mamy.
No blisko. Co teraz mi dasz?
<laughs> Czekaj, proszę bardzo, ekstra pensja.
Ekstra pensja z numerkiem dwudziestym szóstym. No dobrze. No to co my tu? O, tu jedyneczka, dwadzieścia trzy, siedemnaście i jedenaście.
Mhm.
No takie piękne te liczby. Ja muszę mówić, że są piękne, bo może coś dadzą. osiemnaście, dwa, dwadzieścia siedem, siedem.
Mm. I lusterko.
Tak jest. trzydzieści cztery, dwadzieścia dwa, o napis i
I zobacz, nawet nie pomaga, jakie tutaj zachęcamy do tego drapania pięknego. Kochani, ja tu posprzątam i proszę, I love neonowe cash. Dawno ich nie było chyba.
no dawno i szukamy jeszcze pliku.
No to sprawdźmy, sprawdźmy.
No zobaczymy. Może, może.
Może w tej piątuni coś zajrzy pięknego.
Będziemy szukać dwadzieścia siedem, dwanaście, o, o, siódemki dwadzieścia jeden.
O! Piękne! No superanckie.
Bardzo fajnie.
A mamy.
jedenaście, siedemnaście,
siedemnaście było w ekstrapencji.
trzydzieści pięć, szóstka,
Szóstka. dwadzieścia dziewięć. No to liczymy teraz na drugi rządek.
no, o,
Też była jedynka w ekstrapensji. <laughs> Jaki?
dziewięć,
Jaki draping, kotek.
cztery.
dwadzieścia pięć i na końcu pusto.
Ja nawet nie szukam tych kontrolnych, o, bo jak pusta zdrapka to.
<laughs> Ale się znalazły.
No może, może ta, bo ta zdrapka na nas lubi, nie?
Czasem bywają puste, niuniu. Tak jest. Sprawdzimy, co w tym, co w tym odcinku nam pokaże.
Tu szukamy jedenaście, czterdzieści trzy, pięćdziesiąt dwa i dwadzieścia siedem. A mamy trzydzieści osiem, trzydzieści trzy, pięćdziesiąt trzy, dziewiętnaście i pięćdziesiąt jeden.
Dwa razy blisko było.
czternaście, pięćdziesiąt cztery, pięćdziesiąt pięć, czterdzieści dwa.
I nie wierzę. Passa trwa dalej, misia. Zostały ci dwie zdrapki.
Dwie linie.
Super i ekstra linie. No to zaczynajmy te wygrane. Zaczynajmy. Ja ci tu kibicować muszę.
Mężuś.
A ty masz fajne numerki, bo teraz dwadzieścia sześć, a potem siódemka.
No dobrze. No to teraz ptaszek i dzwonek.
Kto wie, kto wie.
Ptaszek i dzwonek. Mhm.
I tylko to.
Wszystko.
Dzwonusia nie było.
Kolejne dwa. Biedronka, serduszko. Mamy biedronkę i mamy serduszko. Biedroneczka,
Serce.
serce. Wszystko.
Wszystko. Mhm.
Leżak, moneta.
Będą obydwa symbole.
Moneta. Leżak.
Ale po jednej sztuce. <laughs> Ale były.
Ale były, to wiesz.
Może pomogą.
Korona, lody. Mhm. Lody już widzę.
Ale korony nie widać. Misiu, misiu. Może teraz będzie ładniej.
No. Piłka, słonik. Piłeczka jest. Piłka.
I słonik.
Tu mamy piłka.
Piłek najwięcej mamy chyba dzisiaj. O tak. Pięknie.
Dobra. Kwiatek, gwiazdka. No to gwiazdkę mamy.
Super. Gwiazdka i kwiat.
Tu. Wszystko. Dalej.
Szukamy.
Rolki i cytrynka. Cytrynka. Dobra.
O tak. Super.
Parasol kości.
Parasolki to były. Na pewno.
Parasol kości. Diament łódź. Diament łódź. Diament jest. Dobra. Cztery ostatnie. Kotek. Tęcza, rower.
Były te symbole, były.
Rower jest.
Czy nam tu pomogą coś wygrać i pięknego zdrapać?
Tęcza. Tu mamy tęczę.
No powiem wam, że dużo tych symboli zostało, a my drapiemy ostatnie dwa.
Księżyc, wiatrak. No wiatrak jest, księżyc też.
Ale zobaczcie.
Tu wiatraczek.
Księżyc, ale chyba poblokowane.
Księżyc. I sprawdzamy.
Akurat tutaj tak jest. Różne.
Różne.
No to kochani, szansa i nadzieja w bądziku. I kochani, creme de la creme być może to być, także sprawdzamy
zero zero siedem. O, z tej strony będą.
kości i
I kwiatek. Dobra.
Kości, kwiatek. O.
O.
O. Kość i kwiat.
I wszystko.
Mhm. Kolejne dwa. Serduszko, czapka.
Serduszko widziałem. I czapka też będzie.
Jest serduszko. Kolejne. A czapunia tu dopiero?
Na dole, ale była. Się pokazała.
Balony i parasolka. Balony. Mhm. Tu. Balony.
Parasolki nie widać chyba.
No nie.
Mhm.
Ja już tu widzę słonko, dzwoneczek.
Okej, okej.
Słonko i dzwoneczek. Dzwoneczek mamy. Słonko.
I to chyba, kotku, wszystko.
Słonko. Mhm. No dobra, ale to jeszcze zobacz. Podkowa, motyl. Podkowa jest. Podkowa i motylek. Dobra, tutaj mamy podkowę. Tu. Motyl. Podkowa.
Coś tam gdzieś nam
Tutaj coś, wiesz co? Tutaj jakiś...
taka się zrobiła, wiesz co, tak.
Tak. Dobra, no to kolejne dwa. Księżyc, tęcza. I szukamy.
Księżyc. Tęczy widzę już.
Księżyc i tęcza. Tylko jedna?
Ale powiem ci, że nieraz lepiej niech nie idzie, ale niech linie wpadną. Bo nieraz szło, szło, szło.
Rower, rolki. No wiem, że tak było, wiem.
No.
Roleczki. Tu. Rower. Co ty robisz?
Sprzątam. Bo się chcę tu oprzeć bliżej.
<laughs> Rower, rolki.
<laughs> Co ty robisz?
Rolki.
Słuchaj, nie mamy wygranych, to chociaż się pośmiejmy trochę. <laughs>
Cytrynka popcorn.
O proszę.
No dobra, cytrynka popcorn.
Cytrynka do herbaty, a popcorn do filmu.
O. Ale my ostatnio, wiecie co? O dwunastej w nocy popcorn robiliśmy. Do filmu.
Robiliśmy, babcia spała, Mati spała, my popcorn.
<laughs> Popcorn.
Jechany był.
Popcorn i...
Cytrynka tu, halo.
No to widzisz, jak mnie pilnujesz.
No, no właśnie ci podpowiadam.
Cytrynka i... O, mamy tu popcornik i tu...
Czyli, czyli fajnie się zaczyna robić.
Dobra.
Może zaczną sypać linię, kochani, kto wie, kto wie.
Dwa kolejne. Piłka lody.
Wjechała zdrapka na, na stoję.
Piłka lody. Lody. I tu.
Lody to były. Mhm. Gorzej chyba z piłeczką.
No nie ma. Jeszcze mamy osiem. Kurde, nie strasz mnie, no co ty robisz?
Ała, no co ty mnie bijesz?
No bo...
No.
Weź te łapy mnie.
Jak?
<laughs> Weź mnie te łapy.
Jej.
No wiecie co? Ja sobie tutaj biorę rękę delikatnie, a ten mnie straszy tu dziuba.
Nie strasz się.
Straszysz tym złotym jeszcze, tym ostrym.
Nie tym ostrym, tym.
No.
Tak se trzymałem. Ała! Ja nie kuję.
Arbuz wiatrak. Już mi nie pomaga, nie chcecie.
Nie chcecie. Kinga zakłada sama kanał.
Arbuz wiatrak. No szkoda, że pod zdrapkę mi tej, tego, tego nie dałeś. Tu. O, o tu tak, no.
O tak? O tak? Tu?
No.
Tu?
No.
Szkoda.
Wiatrak.
Czyli wszystko przed nami.
Arbuz.
No dobra. Z tego wszystkiego to my nie wiemy, czy my wszystko zdrapaliśmy.
Ja już też nie wiem, bo mnie denerwujesz. Klucz łódź. Nie wiem, czy ty to specjalnie robisz, żeby mnie uruchomić, czy...
No nie, no tak. Ja sobie tak trzymałem, gdzieś tu się patrzyłem.
Tak se trzymałeś, a patrzyłeś się gdzie?
No tam gdzieś o tu.
Pośpiewaj, pośpiewaj.
Lepiej może nie. No dobra. Bądziku, dawaj tę linię, bo ała, co ty mnie tutaj straszysz, misiu?
Sakwa słonik.
Dawaj, Bądziku, linię, bo Kinia jakaś nerwowa dzisiaj. <laughs> Szuka zwady. Kinga.
Słonik, sakwa, ale leżaka nie było?
Nie krzycz na usz, na Łukasza, na uszaka.
Nie. Hmm.
I?
Oj, diament laczki.
Oj, oj, oj. No laczki były.
Tak.
Ja nie wierzę.
Widzisz, pożałowałeś mi tego bonda.
Jak ja ci pożałowałem?
Pożałowałeś, zobaczyłeś i pożałowałeś.
Weź ty tam gadasz już jakieś...
E P.
No.
To oddaję ci, podrap sobie.
<laughs> No Łukasz masz. Łukasz masz sobie podrap. O, mam linię. <laughs> Dwie dyszki na pomnożenie. <laughs> Kochani, no dzisiaj się...
Wiecie co? On mnie tak, on tak, ja tu drapałam, tu.
Dzisiaj się...
A on dosłownie tu.
Ja trzymałem tak.
I ja biorę ręką i akurat, wiesz co, tak się nie robi.
Ale nie tym, ale nie tym ostrym, tym, tak trzymałem.
No nie. No dobrze, ale musisz mnie straszyć. No to tu się trzyma ręce, jak się ktoś drapie, czy tam dalej się trzyma?
No tu dalej trzymałem.
No to ja ci tak będę trzymała teraz przy następnym odcinku.
Ty teraz tylko tak pokazałem.
Nie, ja ci pokażę, jak ty, jak ty będziesz miał, jak ja z tobą mam. Tak.
Kochani,
Oko za oko.
małżeńskie porachunki, część pierwsza. <laughs> No dzisiaj niestety, misiu, na podsumowaniu nie ma co pokazać, bo wszystko puste. Ja cię kręcę. Za ile to było? Za czterdzieści jeden? Odcinek? Chyba czterdzieści jeden. Miśka tylko wzrusza ramionami, obrażona na mnie. <laughs> Chyba muszę dać jej buzi. Na przeprosiny i koniczynkę. No pożegnaj się chociaż.
To pa, słoneczka. Do następnego odcinka.
Ojej, moja...
Trzymajcie za niego kciuki, bo będę mu przeszkadzać.
<laughs> Małżeńskie porachunki, część druga, już niedługo.
Tak.
Pa, pa!
Pa!